Poprzez sztachety werandy widzę pasmo wzgórz. Kilka chmurek wisi nad nimi nieruchomo. Nagle silny powiew wiatru zakołysał całym domkiem. Potem drugi i trzeci. Zerwał się huragan, gorący i gwałtowny. Poszczególne uderzenia wiatru, przypominające najpierw kolejne otwieranie i zamykanie butli z tlenem, zamieniły się w nieprzerwany świst. Od północnego zachodu parła ściana gorącego powietrza. Spojrzałem na plażę. Pasmo szafirowej wody i złotego piasku przedzielone było żółtawą mgiełką. Wybiegłem na brzeg. Kilkaset metrów poza domkami rozebrałem się i biegłem, biegłem. Przy brzegu morze było zupełnie spokojne. Nawiany od lądu piasek tworzył nad wodą wielkie wydmy i nawiasy. Wiatr huczał i siekł nim po nogach. Słychać było w krótkich przerwach metaliczny dźwięk, jakby dzwonienie opadających na wodę miliardów ziarenek. Biegłem po linii wody, wykopując co chwila całe fontanny. Ogarnęła mnie jakaś dzika radość i choć czułem zmęczenie, przebiegłszy już ponad kilometr, biegłem dalej, dalej. Wiatr świstał mi w uszach. Miedziane słońce chyliło się ku zachodowi, a na wodzie tańczył mój olbrzymi cień. W gubiącej się na horyzoncie płaszczyźnie plaży zobaczyłem coś czarnego. Podbiegłem bliżej. Zagrzebany do połowy w piasku sterczał wrak niewielkiego holownika. Wokoło pustka, świst wichru, światło w kolorze lekko przypalonego cukru i wysoko wytknięty w niebo pochylony komin statku. Na resztkach stalowych lin wiatr wygwizdywał jeszcze przeraźliwiej, buczał w kominie i sypiąc piaskiem grzebał stalowego trupa. Było coś dziwnego w całym otoczeniu, jakaś trupia pustka i martwota, z której wiatr naśmiewał się chichocząc w każdej szparze, telepiąc kawałkami blachy i tańcząc wokoło na lejkach z piasku.
Usiadłem na dziobie i nagle przypomniała mi się Wyspa Skarbów. Wydało mi się, że z na wpół zasypanego luku ktoś mi się przypatruje. A kapitan Flint, umierając w Savannah, krzyczał: Rumu, Derby, McGraw! Wtem jakaś blacha oderwała się zupełnie, wyskoczyła ze statku i kulejąc potoczyła się z brzegiem do morza. Uciekłem, oglądając się, czy nie goni za mną. Skakałem po wydmach, brałem garściami piasek i rzucałem go w górę. Rozsypywał się w chmurę, lecąc wiatrem daleko w morze. Wieczorem niebo zachmurzyło się i noc stała się czarna, absolutna. Mój domek wyginał się na palach, trzeszczał i skrzypiał, wstrząsany podmuchami oszalałego wichru. Po kolacji wyszedłem. Stąpałem po twardym jak beton piasku, ubitym na tej wielkiej płaszczyźnie zimowymi burzami. Trzymałem się słupów telefonicznych, żeby w tej pustce nie błądzić. Kładłem się na wietrze, jak na miękkim tapczanie. Pomimo nocy i wiatru było duszno. Zdjąłem koszulkę i szedłem dalej, dalej. Gorący wicher przylatujący z ciemnej dali, jednostajny i męczący. Słupy telefoniczne stały się całą moją orkiestrą symfoniczną. Chwilami staję i słucham. Jest w tym coś z uwertury do Wilhelma Tella Rossiniego. Nie, nie, to 12. etiuda Scriabina. Słysząc ją, zawsze myślałem o takim szerokim, gorącym wietrze. Błądzą wspomnienia, porównania, zapomniane obrazy. Szedłem raz sam w górach, w czasie halnego wiatru. Żal jest najgłupszym uczuciem, a smutek obezwładnia. Pewnie całą noc nie będę mógł spać. Będę patrzył na siebie i od czasu do czasu stwierdzę, że dobrze to zagrałem. Tę scenę bezsenności, melancholii i smutku. To zabawne, gdy czuję się równocześnie, że życie kipi tam wewnątrz i śmieję się. Jutro o 5 rano wyjeżdżam stąd, a jeszcze nie skończyłem książki. Wystarczy jej do rana. Zaczął padać deszcz. Zgubiłem tu czas. Nie było dnia ani nocy, godzin, pór. Sam sobie byłem czasem.